Witaj, przyjacielu. Dziś coś zupełnie innego. <clears throat> Lwowskie piosenki uliczne, kabaretowe i okolicznościowe od 1939 roku. Jerzego Habela i Zofii Kurzowej. Oczywiście mógłbym zaśpiewać jakąś piosenkę, ale myślę, że nikt nie chciałby tego słuchać. <laughs> Może fragment jakiś na temat no, z rozdziału Geneza źródła melodii i zarys historii piosenki lwowskiej. Tak jak. Drugim istotnym źródłem materiału melodycznego, z którego czerpał lwowski folklor miejski, była XIX-wieczna opera i operetka, szczególnie wiedeńska. Teatr muzyczny w większych miastach monarchii austro-węgierskiej był szczególnie popularny. Wobec braku innych, powstałych później skutecznych środków popularyzowania muzyki, jak płyty, radio, film dźwiękowy, scena teatru muzycznego dawała początek wielu chętnie śpiewanym melodiom, które spopularyzowane i często modyfikowane otrzymywały dorabiane przez lwowski plebs nowe słowa związane z życiem przedmieścia. Fantastyczne są tu i nuty, są i słowa, ale w stylu lwowskim no chyba bym się nie podjął. Tak, inspiracja. To też ciekawa rzecz. A jutro na tym stosie Julian Stryjkowski, Głosy w ciemności. Dobrego dnia, przyjacielu.